I witamy w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w takim jakby lesie, gdzie można puszczać psy wolno. Już przeszliśmy kawałeczek, to zobaczycie zaraz, ale popatrzcie, 10-tygodniowy pies jak się trzyma nas, to jest niesamowite, jestem w szoku. Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? No gdzie jest Julia? No idź za Julią. Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? No idź. Idź za Julią. No szukaj. Szukaj. Szukaj, gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? No idź zobacz. No idź zobacz za Julią.
Cookie. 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 Kom, Cookie. No chodź. Cookie.
Julia, pod pachę nie rób tak tego kija, wiesz?
No nie, ona się boi.
Ale zaraz zejdzie, bo to są drzewa, zaraz zejdzie. Chodź, Kuki. Kuki.
Nie, nie tędy. Klikaj.
Patrz, tu masz zejście, o.
O, tu.
Wow.
Wow, masz to?
<laughs> Chyba tak.
Hej!
No. <laughs> Dobre psisko.
Dobre psisko. Dobre psisko.
Uwaga, idzie. Idzie. No. Pilnuj Julii. Pilnuj Julii. No. No. Kuki, pilnuj Julii.
Pilnuj Juli.
Pilnuj tam.
Miałaś pilnować Julii. Ej. Cookie. Miałaś pilnować Julii.
Pilnuję, pilnuję.
Pilnuj. Pilnuj Julii. Pilnuj. No, pilnuj Julii. Dobre psisko, dobre psisko. No, dobre psisko.
Kupię byłoby łatwiej.
Pilnuj Julii. Pilnuj. Dobrze. Juliś, chodź w tą stronę już, bo już tutaj wychodzimy. Tu już wychodzimy, chodź w tą stronę, chodźcie. Przeskoczy? Chodź, Cookie. Cookie. Kuk. Chodź, Cookie. Cookie. Pilnuj Julię. Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? Pilnuj. Dobry pies, dobry pies.
Lubię PiS?
Dobry pies.
Pracuję w PiSie. Ej, Julia!
Pomożesz?
Zaplątała się.
Pomożesz jej?
Ej.
Dobry pies. Dobry pies. Pilnuj. Dobry psisko pilnuje. No dobre, chodź. Cookie. Cookie. Chodź. Ej. Halo. Chodź. Nie chcesz smakołyka? Cookie.
A nie pospała, dobre wszystkie to.
Cookie. Cookie.
Mama, ty mam pokażę?
A. No masz.
Cookie.
Tutaj?
No.
A jak tutaj nie mam?
Dobry psisko.
Pokaż. O, no. Masz.
A czemu tutaj nie mam?
Tu jest ta.
Proszę.
Może nie, konie się może boją. Masz smakołyka?
Co?
Smakołyka.
Hmm?
No to daj.
Smakołyka?
Goed gedaan.
Hmm? Chodź. No, biegajcie sobie trochę. Ale masz przygód na dzisiaj, co? Ale masz przygód na dzisiaj.
Julia, uważaj tam. No, żebyś tam nie spadła z tego, żebyś się głowy nie rozwaliła, nie? Szukaj, gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia, Cookie? Gdzie jest Julia? Gdzie jest Julia? Szukaj. Szukaj, gdzie jest Julia. Julia! Zawołaj Cookie! Zawołaj ją! Dobre psisko. Dobre psisko.
Ja nie wiem, czy ja rozumiem.
No, patrz, znalazła ją. 10 tygodni, nie? <laughs>
No. I już. Już możesz ją puścić.
Już ją puść, Julia. Julia, puść ją. Julia. Julia!
Brakuje kogoś takiego, żebym sobie podnosił.
Ciężarki ci dam, to sobie podnosisz dzisiaj, Julia. Ciężarki ci dam, to sobie dzisiaj podnosisz, dobra? I kolejna niedziela, 11 tydzień Kukie. I sobie chodzimy znowu w tym samym miejscu, co w zeszłym tygodniu. No rzuć jej piłeczkę.
Co to?
Aha. Zobacz, gdzie jest piłka. Gdzie jest piłka?
No to 11 tydzień, 2 tygodnie z nami.
Zrobicie? Tylko nie zrzuć sobie tego na głowę, Julia, nie? Albo ten Cookie nie zrzuć na głowę. No. Aha, to ty sobie rzucasz, czy jej? <laughs> Sobie rzucasz, czy jej piłkę? <laughs> Cookie, gdzie jest piłka? Cookie? Gdzie jest piłeczka?
<laughs>
To tam futbole zaraz?
No.
Tam?
Dobrze.
Gdzieś był.
Ale mokra trawa, nie? Nie ma psów. Nie ma nigdzie psów. Kuki.
Więcej zapachu.
Gdzie jest piłka, Julia? Kuki. Kuki. O, jest ptaszek.
Hopsa.
Łap gołębia. Łap gołębia.
Łapko!
No.
Mama, podtrzymaj.
Co to? Oho. No co to jest? Jest jakiś piesek.
Wczoraj? Nie, dzisiaj rano też, z samego rana też ptaki każdy inaczej ćwierkał.
Co mam zobaczyć? Idę. Czekaj. Co tam masz? Masz piłkę?
Mama ma.
Co tam masz? Pokaż.
Widać.
No. Grzybek. Tata się nie zna, mama się zna. Mama! Co to za grzybek jest? To nie deptaj go. Co to za grzybek jest?
Jadalny czy nie jadalny?
Jadalny. Jadalny. No zostawmy go, bo jest pewnie obsikany, ale to jest jadalny, bo ma rurki. Jakby miał blaszki, takie ten, to jest niejadalny.
Tata, ja to daleko płeć zrobi.
Okej.
Robimy to? Mama, szukaj trochę.
Co ma mama szukać?
Trochę.
Okej. Co tam kukie? Kuki, kuki, kuki.
Który? Pokaż mi buźkę swoją.
Ła!
Pokaż mi swoją buźkę tu.
Idziesz, Cookie? Macie piłkę? Ej, macie piłkę na pewno?
No.
Okej.
A co?
No tak pytam tylko z ciekawości. Daj na chwilę piłkę. Cookie, Cookie, ej! Wow. No. To ja sobie sam pokopię. Czy to tak nogę do góry, Cookie? <laughs> Widziałaś ją? No, z nogą do góry. Co tam jest? Piesek jest? Patrz, piesek tam. Idzie się przywitać, czy nie? Ej. Cookie, Cookie, idziesz się przywitać z pieskiem? Idziesz się z pieskiem przywitać? Nie idziesz się z pieskiem przywitać?
Jeden pies jest.
Mhm.
Patrz, jeden pies.
No jeden pies jest, nie?
A ma mokre łapki.
No. Co ona tak tylną łapę podnosi do góry?
Nie wiem. Może podnosić nogę będzie.
Myślę,
Nie, no to ja coś jej dolega w tę tylną łapę. Co tam jest, Cookie? W tylnej łapie?
Tata, doktor?
No. Hej!
cukier?
Cookie. Co tam? Cześć. Co ty od razu byś zjadła mi kamerę? Od razu byś zjadła, obsiniłaś obiektyw. Ej.
Cookie kup razem ze mną.
Nie trzeba jej dać się napić?
Mhm. Zrobiłem wodę.
Co?
Zrobię wodę.
Masz wodę? Ty masz otwartą jedną kieszonkę w ogóle.
Co?
Mhm.
No, to tak wygląda jak prawdziwy
Co?
No, jak
włos, no.
A to?
prawdziwy, no.
Też.
Też.
Okej, właśnie.
Nie ma.
No to dobra.
Dobra już.
Cookie. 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 Cookie.
Siad, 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 Cookie. Ej. Cookie, Cookie. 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 Cookie.
O, idzie.
Cookie. Cookie. Piesek i rower, tak? Piesek i rower jedzie. Okej. Cookie.